Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Komenda Powiatowa Policji w Kępnie apeluje do wszystkich mieszkańców naszego powiatu o niewychodzenie z domu. Prosimy wszystkich obywateli, aby zostali w domu, pomogli nam w walce z tą całą epidemią, która panuje w całym kraju i na świecie. Apelujemy do mieszkańców o to, by przestrzegać wszystkich obostrzeń, które weszły w życie, żeby opuszczać miejsce zamieszkania tylko naprawdę w największych potrzebach. Informujemy jednocześnie wszystkich mieszkańców, że od dzisiaj policja nie będzie stosować pouczeń wobec wykroczeń. Będziemy wyciągać sankcje prawne wobec wszystkich, którzy łamią przepisy nowego rozporządzenia.
Szanowni Państwo, tu policja. W związku z ogłoszoną w Polsce epidemią koronawirusa prosimy, aby dla własnego bezpieczeństwa pozostać w domach. Jeżeli niezbędne jest opuszczenie miejsca zamieszkania, należy unikać bezpośredniego kontaktu z innymi osobami, zachowując dystans co najmniej dwóch metrów. Prosimy o niegrupowanie się, aby zminimalizować ryzyko zakażenia. Apelujemy, zostańcie w domach. To od odpowiedzialnej postawy każdego z nas, nie tylko dzisiaj i jutro, ale także przez cały czas trwania epidemii, zależy zdrowie i życie nasze oraz najbliższych.
Komenda Powiatowa Policji w Kępnie przypomina wszystkim osobom przebywających na kwarantannie o obowiązkowej aplikacji kwarantanny domowej, z której należy bezwzględnie korzystać. W sytuacji skomplikowanej rejestracji do tejże kwarantanny istnieje odpowiedni numer infolinii, na której można dowiedzieć się o wszystkich szczegółach, aby można było zamontować aplikację w swoich urządzeniach. Jednocześnie informujemy, że będziemy wyciągać bezwzględne konsekwencje wobec osób łamiących nakaz kwarantanny i niezwłocznie informować powiatowego inspektora sanitarnego o łamaniu tego nakazu, a w związku z tym wyciągać konsekwencje finansowe.
Szanowni Państwo, tu policja. W związku z ogłoszoną w Polsce epidemią koronawirusa prosimy, aby dla własnego bezpieczeństwa pozostać w domach. Apelujemy, zostańcie w domach. To od odpowiedzialnej postawy każdego z nas, nie tylko dzisiaj i jutro, ale także przez cały czas trwania epidemii zależy zdrowie i życie nasze oraz najbliższych.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.